Poznajmy TASCAM Model dwanaście. W tym filmiku omówimy podstawowe ustawienia Model dwanaście, aby pracował jako kontroler dla Twojego programu D A W. W tym wypadku będzie to konkretnie ABLETON Live. Jeśli posiadasz inny program D A W, sprawdź filmiki poświęcone Twojemu programowi. Połącz Model dwanaście kablem U S B z Twoim komputerem. Model dwanaście posiada złącze U S B typu C. Niektóre nowsze komputery również posiadają złącze U S B typu C. Komputer, którego użyjemy dzisiaj, posiada złącze U S B typu A, więc potrzebujemy popularnego kabla U S B C na U S B A. Przestaw przełącznik trybu wejściowego w położenie P C lub w położenie środkowe dla kanałów jeden i dwa. Pozostałe kanały możesz ustawić według własnych preferencji. Pierwszą czynnością do wykonania będzie pobranie panelu ustawień dla mikserów Model ze strony Tascam. Znajdziesz go w zakładce Pobieranie na stronie produktu Model dwanaście. Po pobraniu zainstaluj oprogramowanie panelu ustawień. Czas przestawić Model dwanaście w tryb kontrolera D A W. Wciśnij przycisk menu. Do poruszania się po menu służy pokrętło wyboru z opcją wciśnięcia. Gdy podświetlisz żądaną funkcję, wciśnij pokrętło, aby ją zatwierdzić. Użyj pokrętła, aż dotrzesz do funkcji D A W Controller. Wciśnij pokrętło, aby wybrać tę funkcję. Model dwanaście posiada presety dla najpopularniejszych programów D A W. Podświetl Mackie Live. Wciśnij pokrętło, aby wybrać tę opcję. Model dwanaście zapyta Cię, czy na pewno chcesz uruchomić tryb kontrolera. Naciśnij skrajny prawy przycisk bezpośrednio pod napisem Yes na wyświetlaczu. Model dwanaście wyświetli powiadomienie, że jedynie kanały jeden i dwa mogą być użyte jako domyślne w ABLETON Live. Zatwierdzamy wciśnięciem pokrętła wyboru. Model dwanaście jest teraz w trybie kontrolera i jego suwaki oraz większość pokręteł nie działa z wewnętrznymi funkcjami miksera. Tascam nie prowadzi wsparcia technicznego dla Twojego oprogramowania komputerowego lub konfiguracji komputera. Widzimy tu ustawienia dla naszego komputera, którym jest MacBook Pro z programem ABLETON Live Lite. Pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, jest ustawienie Model dwanaście jako interfejs audio U S B. W górnym lewym rogu klikamy na Live.
Wybieramy Preferences i przechodzimy do zakładki Audio. Widzimy tu ustawienia urządzenia wejściowego audio i urządzenia wyjściowego audio. Jako urządzenie wejściowe audio klikamy i wybieramy model dwanaście. Podobnie jako urządzenie wyjściowe audio klikamy i wybieramy model dwanaście. Następnie musimy ustawić protokół komunikacji kontrolera pomiędzy model dwanaście a ABLETON Live. Jest to funkcja MIDI, więc klikamy na link MIDI. Tutaj możemy wybrać kontroler. Widzimy tu wiele opcji. Model dwanaście używa protokołu Mackie Control, więc wybieramy Mackie Control i klikamy. Jako wejście MIDI wybieramy model dwanaście i jako wyjście MIDI również model dwanaście. Gotowe. W tym momencie możemy zamknąć okno. Teraz z tymi ustawieniami możemy przejść do miksera. Możemy ruszać suwakami i zaobserwować odpowiedź w ABLETON Live. Działa również suwak master oraz potencjometry panoramy. Kontrola transportu, zatrzymanie. Zmienię teraz widok na moim komputerze. Ponownie rozpoczynam. Przewijam do przodu, do tyłu, zatrzymuję. Mogę też sterować kursorem za pomocą pokrętła, więc wszystko działa. Domyślnie kontrolujemy ścieżki jeden do osiem w naszym D A W-ie. Ten ekran pokazuje nam ustawienie markerów. Możesz tutaj ustawić znaczniki w swoim D A W-ie za pomocą przycisku Set pod wyświetlaczem w trakcie odtwarzania pliku. Aby kontrolować ścieżki dziewięć do szesnastu, wciśnij przycisk menu na modelu dwanaście. Model dwanaście wyświetli napis Track. Następnie wciśnij przycisk pod wyświetlaczem dla strzałki w prawo i będziesz kontrolował ścieżki dziewięć do szesnastu. Aby kontrolować ścieżki siedemnaście do dwudziestu czterech, ponownie wciśnij przycisk dla strzałki w prawo pod wyświetlaczem. Teraz kontrolujesz ścieżki siedemnaście do dwudziestu czterech. Aby powrócić do ścieżek dziewięć do szesnastu lub jeden do osiem, wciskaj kilkukrotnie przycisk dla strzałki w lewo i będziesz kontrolował ścieżki dziewięć do szesnastu lub jeden do osiem.